Co jest najważniejszym elementem identyfikacji wizualnej każdej marki? Logo, krój pisma, paleta kolorów korporacyjnych? Nie, żadne z powyższych. W dzisiejszych czasach króluje content. Internet całkowicie zmienił sposób, w jaki marki komunikują się ze swoimi odbiorcami. Po drugiej stronie jest już cała masa przebodźcowanych i niecierpliwych odbiorców i odbiorczyń, które potrzebują cały czas nowego kontentu, nowych zdjęć, nowych klipów wideo, nowych opowieści. Ten dialog pomiędzy marką i odbiorcą musi być cały czas podtrzymywany. I w tym scenariuszu to, jakie logo ma marka, która podtrzymuje ten dialog, jest już naprawdę mało istotne. To, co jest naprawdę istotne, to to, jaki marka ma content, co widzimy, kiedy wchodzimy na feed instagramowy danej marki, w jaki sposób ta marka potrafi nas zaangażować historiami, które opowiada. I to właśnie produkcja tych historii w postaci contentu, czy to foto, czy wideo, czy tekstowego, jest w tej chwili dla marek największym wyzwaniem. Bo tak jak kiedyś marki robiły jedną, dwie duże kampanie w ciągu roku, tak w tej chwili ten proces produkcji materiałów, którymi marki komunikują się z odbiorcami, już nie dzieli się na duże kampanie, które są uruchamiane i zapominamy na kilka tygodni czy miesięcy o komunikacji. Nie. Ten proces produkcji kontentu musi trwać cały czas. To jest cały czas nieskończone dzieło, nieskończony projekt pod tytułem produkcja kontentu. Dobrym przykładem marki, która działa w ten sposób i doskonale sobie zdaje sprawę z tych realiów rynku, jest niemiecka luksusowa marka Rimowa, produkująca walizki i torby podróżne. I jak zobaczycie sobie na Instagram Rimowy, to zobaczycie, że tutaj każdy element powstał w ramach jakiejś bardzo dobrze zaprojektowanej, zaplanowanej i wyegzekwowanej albo sesji zdjęciowej, albo jakiegoś kolabu z artystą trzy D, albo z fotografem, albo z ilustratorem. Jednocześnie przy tak intensywnej produkcji materiałów wizualnych Rimowa utrzymuje no kosmiczną wręcz jakość tych wszystkich materiałów. Te wszystkie zdjęcia, wszystkie klipy wideo, które tutaj się pojawiają, są niesamowicie wysokiej jakości. Na Instagramie Rimowy znajdziecie efekty zarówno sesji fotograficznych, jak i klipy wideo, które promują na przykład tutaj kolaborację Rimowy z Adidas, efekty współpracy, kolabów Rimowy z topowymi artystami z całego świata, którzy są ilustratorami, ilustratorkami, projektantkami trzy D. Znajdziecie też content, którego dyrekcja artystyczna jest tak wysmakowana i tak dobra, że te rzeczy po prostu ocierają się o sztukę. Dzięki takim działaniom marka Rimowa jest w stanie na stałe wpisać się w to, co można nazwać kulturą wizualną. Oni mogą być częścią świata wizualnego, w którym żyjemy, ponieważ opowieści wizualne, które oni tworzą i splatają ze sobą, są tak dobre, że stają się częścią naszego życia, stają się referencjami dla popkultury, w której żyjemy. Inną marką, która bardzo dba o swój content, jest marka Ace and Tate. To jest producent oprawek okularowych. Patrzcie, dwa tysiące osiemset czterdzieści dwa posty na Instagramie, więc to jest ogromna machina, która cały czas produkuje content. I tutaj na przykład mamy nie tylko piękne, wysmakowane zdjęcia z sesji, które są świetnie wyretuszowane, ale też content, który można nazwać contentem bardzo autentycznym, opowiadającym jakąś historię, która ma dotrzeć do odbiorcy nie tylko na zasadzie ładnego obrazka, ale też opowiedzieć ciekawą historię, która ma jakieś znaczenie, w tym wypadku przedstawić artystkę, która weszła w kolab z tą marką. Na Ace and Tate znajdziecie też dużo kontentu, który jest generowany przez odbiorców marki, przez ten nowy sposób komunikowania się marki z odbiorcami, w którym to sposobie tworzy się wokół marki społeczność, która sama zasila tą markę materiałami wizualnymi, które są produkowane przez tą społeczność. Świetnym przykładem marki, która bardzo dba o tą społeczność zgromadzoną dookoła brandu i wykorzystuje content, który generuje ta społeczność, jest marka Tylko, nasza polska, warszawska marka Tylko, która produkuje regały, słynne już w tej chwili na całym świecie. Miałem przyjemność współpracowania z Tylko, więc mniej więcej wiem, jak to wygląda i wiem, jak bardzo Tylko przykłada uwagę do tego, żeby angażować swoją społeczność w produkowanie kontentu, który później jest wykorzystywany w mediach do właśnie tworzenia opowieści o marce. Tego rodzaju autentyczny content, nawet nie najwyższej produkcyjnej, telewizyjnej jakości, tylko taki naiwnie wyprodukowany za pomocą telefonu, jest bezcenny dla marki, bo jest w nim pewnego rodzaju super autentyczność. Koniecznie przejrzyjcie Instagrama, Tylko to są bardzo inspirujące rzeczy. W jaki sposób to wpływa na pracę naszą, designerów i designerek? Po pierwsze, musisz być świadomy bądź świadoma, że content pełni kluczową rolę w procesie komunikacji marki z odbiorcą. Jeśli to już wiesz, to już masz przewagę. Teraz z tą wiedzą zadbaj o to, żeby wykształcić w sobie jakiegoś rodzaju sprawczość w procesie tworzenia kontentu. W jaki sposób możesz to zrobić? Po pierwsze, możesz kształcić w sobie umiejętności, które powinien posiadać art director bądź art directorka. Kim jest art director? Opisywałem w innym moim klipie, do którego Cię zapraszam. Znajdziesz link do niego w opisie. Po drugie, powinieneś bądź powinnaś mieć podstawową wiedzę z zakresu tworzenia strategii kontentu. Wiedzieć, jakie opowieści marka chce przekazać w swoich mediach, ustrukturyzować tą komunikację, dobrać język komunikacji wizualnej do każdej z tych opowieści i później wyegzekwować, żeby ta opowieść była prowadzona w sposób piękny i konsekwentny. Po trzecie, możesz budować bazę swoich znajomości i koneksji w świecie branży kreatywnej tak, żeby mieć partnerów, partnerki, znajomych, znajome, które zajmują się produkowaniem kontentu, czy to w zakresie fotografii, wideo, czy trzy D, czy pisania. Dzięki temu jako freelansujący projektant bądź projektantka, kiedy przyjdzie do ciebie klient i nie będzie miał kontentu, będziesz mogła tego klienta bądź klientkę połączyć z siatką swoich kontaktów w taki sposób, żeby zanim powstanie projekt, mógł powstać do niego content. Bo de facto to jest bardzo, bardzo powszechny case, w którym przychodzi do nas klient bądź klientka, wydaje jej się, że chce stronę internetową i mówi: zaprojektuj mi stronę internetową. Tylko że ten klient nie wie o tym, że tak naprawdę to potrzebuje kontentu, bo bez tego kontentu nie jesteśmy w stanie zaprojektować strony internetowej, bo nie mamy jej czym wypełnić. Jako projektanci i projektantki możemy też wykształcić w sobie taką świadomość tego, że bardzo często nasza praca będzie polegała nie na produkcji kontentu, bo tym zajmują się inni ludzie, natomiast będzie polegała na tym, żeby zaprojektować system, za pomocą którego ten content zostanie zaprezentowany. I jeśli uważasz, że to trochę zawile brzmi, to pokażę Ci, o co mi chodzi. W portfolio Fiona Brina, jednego z moich ulubionych motion designerów, jest taki case, który jest zrobiony dla Vivo i on dokładnie pokazuje, o czym mówię. Tutaj content został już dostarczony projektantowi, natomiast projektant wykonał fantastyczną, świetną pracę polegającą na stworzeniu systemu opartego o animację, który ma ten content zaprezentować, pokazać, wyeksponować w sposób, który będzie zaprojektowany, systemowy i bardzo innowacyjny. W tym wypadku Fionn Breen wziął te podstawowe elementy składowe identyfikacji, czyli logo, typografię, i dodał do nich kolejną warstwę polegającą właśnie na zanimowaniu tych elementów. Czyli to, co kiedyś było podstawą każdego brandingu, dzisiaj jest tylko jednym z puzli w układance, do którego my dzięki technologii, dzięki internetowi, dzięki temu, że istnieje animacja i interakcja, jesteśmy w stanie dołożyć kolejne puzzle i stworzyć jeszcze bardziej angażującą wartość. Koniecznie przejrzyj sobie ten case pod tym kątem właśnie, o jakim mówię teraz, czyli pod kątem obserwacji, w jaki sposób to właśnie prezentacja kontentu i sposób jego pokazania jest tutaj tą wartością w brandingu, której no nie da się przecenić. Myślę, że projektowanie systemów, które pozwalają na właśnie animowaną prezentację dynamicznego kontentu, to jest super ćwiczenie na to, żeby stać się lepszym projektantem bądź projektantką. No dobra, ale spytasz teraz, a skąd brać content do takich eksperymentów? Jednym takim miejscem, które polecę Ci w tym odcinku, jest portal pexels kropka com, na którym możemy znaleźć naprawdę niesamowicie dobrze wyprodukowany content całkowicie za darmo. To jest na przykład portfolio Jarosława Szurajewa, który udostępnia nam na przykład pliki wideo kręcone z drona z profesjonalną postprodukcją, które szczerze mało się różnią od tego, co udaje nam się zobaczyć w dużych kampaniach firm motoryzacyjnych. Ten klip mogę w tej chwili ściągnąć za darmo i użyć go w każdym projekcie, który będzie na mój osobisty użytek do prezentacji w swoim portfolio. I to jest tylko jeden przykład, bo dobrego kontentu na pexels kropka com jest po prostu co niemiara.
Więc jeśli następnym razem usłyszysz w jakimś wywiadzie bądź przeczytasz w jakimś artykule zagranicznym takie sformułowanie, że content is king, albo że content is the new branding, albo takie sformułowanie, które ostatnio jest modne, że projektanci muszą kształcić w sobie content awareness, jakieś takie właśnie wyczulenie na punkcie tego, jak bardzo content jest istotny, to już wiesz dlaczego. Uczulaj klienta na to, jak bardzo istotny jest dobry content w projektach i kształć w sobie umiejętności, które pozwolą ci lepiej pracować z contentem. I ostatnie, najważniejsze, daj mi lajka pod tym filmem i subskrybuj mój kanał. A jeśli Ci się podobało, to może nawet skomentuj i napisz mi kilka miłych słów. Jeśli masz pytania, napisz pytanie w komentarzu. Na dzisiaj to już wszystko. Czekajcie na następne odcinki. Dzięki, cześć.